Lindvikiem w końcowej klasyfikacji turnieju czterech skoczni, a teraz zakończenie sześćdziesiątego dziewiątego turnieju, skok Kamila Stocha. No chyba przypieczętowanie wielkiego sukcesu naszego zawodnika, zdobycia po raz trzeci Złotego Orła, triumfu w turnieju czterech skoczni. Lider po pierwszej serii, Kamil, jak w posągu, pięknie, bardzo daleko, cudownie, profesura, maestria, no niesamowity występ Kamila Stocha i w pierwszej serii, po której miał nad Geigerem siedem punktów przewagi, i w drugiej serii, w której skacze sto czterdzieści metrów, znowu tak jak wczoraj dostaje dwudziestkę, dzisiaj dwie dwudziestki i trzy noty po dziewiętnaście i pół punktu.
Pięknie.
No więc przewaga Kamila nad rywalami jest po prostu ogromna. Wcześniej Janne Ahonen pięć razy, Jens Weissflog cztery razy, Recknagel i Wirkola po trzy razy i piątym zawodnikiem, który co najmniej trzy razy wygra turniej czterech skoczni, będzie Kamil Stoch. No i w tej grupie jedynym, który w przeszłości zdobył wielkiego szlema, wygrywając wszystkie cztery konkursy. Brawo! Wielka, wspaniała, genialna forma Kamila Stocha na turnieju czterech skoczni.
Przypomnijmy sobie, gdzie byliśmy, jak się czuliśmy dwudziestego ósmego grudnia podczas kwalifikacji w Oberstdorfie, kiedy wydawało się, że nasi zawodnicy no, będą kibicami, będą widzami w tym konkursie, względnie, że wystąpią powiedzmy w austriackiej części, ale nie będzie im dane rywalizować w przekroju całego turnieju. Stało się inaczej, stało się fantastycznie. Kamil, dwa zwycięstwa w turnieju czterech skoczni w tym sezonie. Łącznie w całej historii turnieju ma tych wygranych konkursów już siedem. No a w całej swojej historii występów zbliżył się na jeden konkurs do samego Adama Małysza.
Tak jest, siedemdziesiąte piąte podium, trzydziesty ósmy triumf Kamila w historii jego występów w Pucharze Świata. No więc fenomenalny, fenomenalny start. Dzisiaj o dwadzieścia i trzy dziesiąte punktu wygrał z Mariusem Lindvikiem, o dwadzieścia trzy i cztery dziesiąte punktu wyprzedził Karla Geigera.